Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę oddawał maksymalną ilość kryształów świątecznych oraz będę odbierał wszystkie nagrody z tych kryształów, które odbiorę właśnie za chwilę. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc już w sumie możemy zaczynać, więc daję sobie teraz więcej. Tworzenie, no jak widzicie, mam maksymalną ilość ciasteczkowe drzewo, właśnie bombka, laska cukrowa i będę te wszystkie właśnie odbierał. I później sobie stworzę właśnie przedmiot dolny, klocek, klocek i gadżet. I właśnie broń, a ten gadżet to chyba, nie no, chyba jest jeszcze z tego. No to w sumie też sobie stworzę, czemu nie? No to co, w sumie możemy chyba zaczynać, to jakoś nie będzie chyba długo trwało, bo to tylko 1000 kryształów. Bo właśnie tutaj mam bardzo mało kryształów, bo nie mam tutaj te 900 ileś tysięcy kryształów, bo nie działa mi nadal konto X-Gaming. Właśnie piszą mi, że to spróbuję naprawiać, no ale coś nie idzie im to w sumie. Już od 2 miesięcy mi nie działa gaming, więc trochę słabo. Ale w sumie dobra, możemy zaczynać, więc sobie lecimy. Więc nie musicie się pytać właśnie, kiedy będzie odcinek z odbierania miliona kryształów, bo naprawdę tego nie wiem. To zależy od tego, kiedy mi modzi naprawią konto. Jakby naprawili, no na przykład dzisiaj, jak widzicie ten film, no to może by mi się udało do końca roku zebrać. No a jak mi, nie wiem w sumie właśnie kiedy, jak mi oddadzą właśnie konto, czyli jak mi naprawią konto, no to tak wydaje mi się, że w 2 tygodnie te 50 tysięcy to jest do wbicia, więc jak oddadzą mi konto, czyli naprawią mi właśnie te konto, no to tak w 2 tygodnie uzbieram i będzie właśnie odcinek z odbierania miliona kryształów. I to będzie już serio takie coś. Dobra, oddaliśmy sobie już właśnie maksymalną ilość laska cukrowa. Teraz sobie lecimy z ciasteczkowe drzewo. Ja już to właśnie miałem już raz full tych kryształów, ale musiałem odebrać, żeby później stworzyć po prostu wszystkie możliwe rzeczy. Bo tak to by mi zabrakło ciasteczkowych drzewek, bo jest 1000, co nie? I później się to dzieli przez 5 i się dostaje tych serduszek. No i obliczyłem, że wtedy bym dostał 200 i by mi nie starczyło na wszystko. I teraz będę miał już, nie wiem ile, chyba tak 320, jak dobrze obliczyłem. Zobaczymy, czy tych ciasteczek będę miał właśnie, znaczy nie ciasteczek, tylko tych właśnie takich serduszek, taki piernik serduszkowy. Czy będę miał ich 320, bo ja sobie tak obliczyłem. Okej, no to sobie lecimy z tym, czy... Okej, no to już skończyliśmy ciasteczkowe drzewko, teraz lecimy właśnie z bombką. I później to stworzę i zobaczymy w sumie, jak to będzie wyglądać. Jest tam taki przedmiot dolny, który z moim skinem będzie na pewno śmiesznie wyglądał, więc ja chcę to zobaczyć. Widzę, że pieniążki się wbija fajnie, fajnie. Bardzo fajnie tutaj pokazuje tam w prawym górnym rogu, jak mi się właśnie wbijają monety.
No, za niedługo będzie milion, jak nie wydam. Miałem też właśnie coś koło 1000 tych kryształów takich, ale ich już nie mam, bo... Znaczy nie kryształów, tylko diamentów, bo nie wiem, bo ktoś mi wydał, ale nie wiem kto, więc nieważne. Okej, więc sobie odbieramy bombkę, no zaraz będzie koniec, już 10 kliknięć, teraz 5, 3, 2, 1, no i w sumie tyle. No i co? No i sobie wy widzicie, wszystko mogę stworzyć. No to pierwszy sobie stwórzmy, nie wiem, prezent, klocek, może sobie go zobaczmy, użyj teraz. Zobaczmy, czy on jakoś wygląda, tak, nie wiem. No dajmy sobie pusty, no nie wiem, mały, tak po prostu pokazać ten klocek, chcę zobaczyć, jak on działa, bo nie jestem do końca przekonany. Dobra, czyli sobie mogę kolory wybierać, ok. I na przykład daję sobie, nie wiem, czerwony. Dobra, <laughs> aha, i tak w sumie śmiesznie to w sumie tak wygląda, no bo to jest czerwone, tak kartka, no i to też jest czerwone, no to tak średnio bym powiedział. No po prostu taki klocek, może jakiś kiedyś parkour zrobię, z niego się zobaczy. Dobra, no to idziemy w sumie stworzyć jakąś kolejną rzecz, nie będę tego <laughs> zapisywał, bo tutaj nie wiem, co ogólnie zrobiłem. Okej, no to zobaczmy, co mogę sobie jeszcze stworzyć. Dobra, no to sobie teraz stworzę, nie wiem, ten klocek prezent. O, zobaczmy, czym się on w sumie różni. Dobra, no to sobie daję użyj teraz. Okej, więc w sumie zobaczymy, czym się ten klocek może różnić. Tutaj jest właśnie ten prezent, tam to jest prezent 2. Wydaje mi się, że po prostu kolorem tej kokardki, takie owinięcie, no bo patrzcie, tego się po prostu nie da zmienić, tej właśnie... A, już skumałem, o co chodzi w różnicy, patrzcie. No bo tutaj możecie sobie zmienić właśnie kolor właśnie czego? Kokardki tej na prezent. No i widzicie, tutaj jest taka, a tam nie możecie tego zmienić. Ale za to możecie zmienić kolor klocka. A tutaj jest zawsze czerwony. No i w sumie to jest różnica. Aha, dobra, no to już w sumie teraz skumałem, o co z tym chodzi. No to bardzo fajnie. A jak macie jeszcze jakieś w ogóle pomysły na odcinki, to proszę piszcie w komentarzu, bo za bardzo nie wiem, co nagrywać. Jak będzie dużo pomysłów, to mogę nawet robić odcinki codziennie, bo teraz będę miał dużo wolnego. Aha, no i coś źle obliczyłem i niestety nie będę miał broni, no niestety. Ale przynajmniej sobie stworzę to. Myślałem, że będzie mnie stać na to, a jednak mi brakuje 80. Ale ta broń to jest chyba po prostu na blisko. Tak mi się wydaje, że tym nie wiem o co to chodzi. Z tym chciałbym w sumie to przetestować, no ale niestety nie mogę, bo myślałem, że mi starczy, a jednak nie, coś po prostu mi się pomyliło. Ale stworzę sobie ten śmieszny przedmiot dolny, w sensie na moim skinie, jak to śmiesznie wygląda. Patrzcie tutaj, <laughs> Kamlox siara, normalnie, tak o. Dobra, to w sumie, może wejdę na jakiś czat i się zapytam, czy mam ładnego skina. Czy mam przedmiot dolny ładny? Dobra. Tylko jakiś może normalny, dobra. Tam są jakieś nienormalne czaty, no dobra, może sobie przejdźmy dalej. Dobra, no to jaki może sobie czat wbijemy, taki może jakiś normalny. Co jest, nie wiem, 8 osób, dobra, może tutaj. W sumie tutaj będą zajęci. Gryf, nie wiem, co to jest gryf, ale dobra, mogę wbić i zapytam się. Hej, ładnego mam skina. Zobaczmy, co odpiszę, wydaje mi się, że mam bardzo ładnego skina. No ale nie wiem, zobaczymy.
Okej, zobaczmy, co napiszą. Okej, Kamlox, hej Kamlox, ja napiszę im hej, hej. Dobra, no siemanko, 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 dobra. Szkoda właśnie, że nie mogę stworzyć sobie tamtej broni, bo serio chciałbym stworzyć tamtą broń i zobaczyć. No ale trudno, piękny skin. Dzięki bardzo, dzięki bardzo. No ktoś pisze XD, no to śmiesznie wygląda, bo patrzcie, tutaj mam taką spódniczkę i tutaj jeszcze te szpilki takie czerwone. Kiedy live, dobra, nieważne w sumie, no to może jeszcze jakiś w sumie parkour sobie przejdę w tym odcinku, żeby wiecie, było 10 minut, tak o po prostu. Okej, więc sobie właśnie przejdę jakiś parkour taki, oto nie wiem, zobaczymy jaki. No może jakiś niemożliwy parkour, o właśnie jakiś nowy parkour godzinę temu. Masz już Wigilię w klasie, właśnie mam jutro Wigilię, czyli w piątek, więc no. I ogólnie zapraszam was dzisiaj na live'a, bo na pewno będzie, nie wiem o której, wiem, że maksymalnie o 20, polecam patrzeć na mój kanał, będzie w sumie live, nie wiem czy z kimś, czy sam, zależy, może z kimś, może sam, bo jeszcze nie mam pomysłu. Okej, ja sobie patrzę, czy tutaj jest jakiś klucz na początku i jakieś klucze wziąłem. Tylko nie wiem, czy to są wszystkie klucze, czy jeszcze coś tutaj jest. Okej, no to sobie przechodzimy po tym, dobra, dobra. W sumie taki, nie wiem z czego to jest, ogólnie nie wiem jak się ten klocek nazywa, możecie mi napisać taki, no nie wiem jak się ten klocek nazywa, ale bardzo fajnie się ten parkour prezentuje. I nie mam klucza, aha, a myślałem, że wszystkie klucze wziąłem, tylko gdzie jest czerwony klucz? Tego właśnie nie ogarniam za bardzo. Gdzie tutaj może być na tym czerwony klucz parkurze? Właśnie tutaj za bardzo nie widać tych kluczy, no gdzie on może być? No nie wiem. Tutaj, no nie wiem w sumie. O, wziąłem czerwony klucz. Okej, no to teraz już w sumie będę przechodził, zobaczymy, czy mi się to uda, oby mi się teraz udało. Żeby nie było, że znów jakiś klucz zapomniałem, bo to będzie głupie. Okej, widzę, że tam mnie rozpoznali, no to w sumie pozdrawiam, pozdrawiam. Okej, tutaj czerwona brama, tutaj taki prefabrykat serduszka, bardzo w sumie ładnie to wygląda. Ale ten skin <laughs> po prostu jest moim zdaniem trochę śmieszny po prostu. Bo wiecie, męski tutaj skin, a tutaj taki damski przedmiot dolny. Okej, no to sobie możecie w sumie ocenić tego skina z tym przedmiotem dolnym, pewnie 10 na 10 będzie. Taki Kamlox połączony z Kamloxiarą. Okej, przechodzimy sobie właśnie teraz tutaj, tutaj jest jakieś serduszko, spoko. No to przechodzimy sobie właśnie dalej. Bardzo fajnie, że tutaj jest każdy kolor inny, bo tak bardzo ładnie to wygląda, plus jeszcze takie ciemne tło, taki w sumie efekt taki ładny, to mi się naprawdę podoba. I czarna woda, to też daje taki bardzo ładny efekt. Okej, mam nadzieję, że ten parkour przejdę. Dawno jakichś parkurów nie przechodziłem. No w sumie przechodzę te parkury, ale bardzo rzadko. A jak przechodzę już, no to gram po prostu bardzo słabo. Okej, no to lecimy sobie właśnie dalej. Dobra, po takich nie wiem czym, takich kółkach, takich nie wiem. Chyba takich po prostu zwykłych kółkach sobie przechodzimy. Dobra, co w sumie teraz mamy? Aha, teraz to co jest teraz w sumie praktycznie na każdym parkurze to widzę.
No takim, co jest w topie, no to jest on niemożliwy, no to właśnie są takie przeszkody jak ta. Okej, no to lecimy sobie dalej. O, teraz już mogę sobie zbierać kryształy, jeszcze nie mogłem przed chwilą, bo miałem full. No bywa, bywa, dobra. No i teraz mamy tutaj kluczyk. I gdzie teraz? Teraz coś chyba do góry się skacze. No dobra, no to teraz sobie skaczemy do góry. Oby mi się udało ten parkour przejść, bo już chyba była czerwona brama, już chyba była żółta też brama. I chyba była też... No właśnie teraz była fioletowa brama. Okej, i gdzie teraz? Tam? Chyba nie. Nie wiem, co teraz mam zrobić. Coś tam jest u góry? No, u góry mam kryształ, dobra, fajnie, fajnie. I chyba teraz mam przechodzić tam. Tak mi się przynajmniej zdaje. Nie wiem, czy mam rację, czy nie mam racji. Chyba że tutaj jakiś klucz będzie, czy coś. No, zobaczymy zaraz. Okej, skaczemy sobie po tych. Bardzo ładnie to wygląda, że każdy kolor inny, serio mi się to podoba. Tak wszystko ładnie dobrane. Gdzie teraz? Dobra, teraz... Aha, takie coś w dół. W sumie taki trochę długi ten parkour. Myślałem, że on będzie szczerze krótszy. A już go trochę przechodzę. Nie wiedziałem, że on będzie taki długi, serio. Okej, gdzie teraz? Gdzie teraz? W dół gdzieś na pewno. Dobra, tutaj. I tam już widać metę, tylko czy ona będzie od razu, czy jej nie będzie od razu. Okej, teraz tutaj. Tutaj chyba była od razu woda i bym zginął, ale mi się udało, serio, nie wiedziałem, że mi się to uda. Właśnie nie wiem, czy tutaj jest woda, czy tutaj jest taki czarny klocek, tego w sumie tak dokładnie nie widać. I sam już nie wiem, ale wydaje mi się, że woda tu jest na właśnie dnie. Okej, teraz sobie przechodzimy tam. W sumie zróbmy trochę szybciej ten parkour, przejdźmy. Okej, gdzie teraz? Teraz chyba tutaj. Okej, no właśnie tutaj jest nie czarny klocek, tylko lawa, teraz wam to pokazuję. Dobra, udało mi się przeskoczyć, więc bardzo dobrze. I tam chyba będzie meta, jak dobrze widziałem. Dobra, przechodzimy sobie, no i tak, jest w sumie meta, no to co? Jak odcinek wam się spodobał, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku, a parkura mi się nie udało przejść, bo był jeszcze niebieski klucz, którego nie zauważyłem. No ale w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!